Żeby to był ciąg arytmetyczny, to między tymi liczbami musi istnieć taka zależność, że każdy kolejny wyraz, zaczynając od drugiego, różni się o pewną stałą wartość w porównaniu do poprzedniego wyrazu. Mówię zaczynając od drugiego wyrazu, bo pierwszy wyraz nie ma przed sobą żadnego wyrazu. Sprawdźmy, czy wypisane ciągi liczbowe są ciągami arytmetycznymi. Trzeba posprawdzać, czy każdy kolejny wyraz ciągu, który jest tu zapisany, zaczynając od drugiego, powstaje przez dodanie pewnej stałej liczby do poprzedniego i ta liczba musi być zawsze taka sama. Pierwszy ciąg, minus 5 to jest pierwszy wyraz ciągu, a drugi wyraz ciągu to jest minus 3. Czyli myślę, że widać, że dodaliśmy dwójkę do pierwszego wyrazu ciągu i powstał drugi wyraz. Żeby to był ciąg arytmetyczny, to za każdym razem kolejny wyraz ciągu powinien powstawać przez dodanie dwójki. Czyli pierwszy wypisany ciąg jest ciągiem arytmetycznym. Jak widać, każdy kolejny wyraz, zaczynając od drugiego, powstaje przez dodanie dwójki do poprzedniego wyrazu. Sprawdźmy drugi ciąg wypisanych liczb. On powstaje przez dodanie minus jedynki. Kolejny ciąg liczbowy, jak widać, wszędzie jest trójka i jest to również ciąg arytmetyczny, czyli dodawana jest stała za każdym razem ta sama liczba. Ostatni ciąg wypisanych liczb, jak widać, dodawana jest minus jedynka, ale na żółto zaznaczyłam, czwarty wyraz ciągu powstał przez dodanie do trzeciego wyrazu minus dwójki, czyli to nie jest ciąg arytmetyczny, ponieważ nie jest za każdym razem dodawana ta sama stała wartość. Czyli podsumowując, ciąg arytmetyczny powstaje przez dodawanie stałej wartości do poprzedniego wyrazu, zaczynając od drugiego wyrazu. I ta wartość, tak jak cały czas powtarzam, musi być za każdym razem taka sama. W ciągu arytmetycznym cały czas mówimy o wyrazach ciągu i o przypisanych miejscach tych wyrazów. To jest bardzo ważne. I w matematyce używamy pewnego sposobu zapisywania, symbolicznego sposobu zapisywania tych informacji. W pierwszym ciągu na fioletowo zapisanym piąty wyraz tego ciągu jest równy 3. To w matematyce nie będziemy pisać całym zdaniem piąty wyraz ciągu wynosi 3, tylko będziemy używać symboliki.
Ciągi oznaczane są małymi literami alfabetu. Zazwyczaj ciągi opisuje się jako literka mała a, b, c. Czyli jeżeli chciałabym powiedzieć, że ten pierwszy ciąg nazwę, ten ciąg nazwę A, ciąg A, to w indeksie dolnym wpisuje się numery, jeśli chcę podać konkretny wyraz tego ciągu. Czyli tak jak ja powiedziałam, że piąty wyraz tego ciągu jest równy 3, to ja bym zapisała A5 równa się 3. Czyli określam konkretny wyraz ciągu A i piszę A5 równa się 3. Ale jeśli chcę podać cały ciąg, mam na myśli cały ciąg, to zapiszę A i w indeksie dolnym napiszę N. N oznacza, no, któryś wyraz chciałabym podać, ale nie podaję konkretnego, czyli powiem, że ciąg AN. To jak ja powiem, że mam ciąg AN, to mam na myśli cały ciąg z wszystkimi jego wyrazami. Trzy kropki na końcu świadczą, że ten ciąg jest nieskończony. I tak samo mogę drugi ciąg zielony nazwać na przykład BN i trzeci ciąg CN. Czyli indeks dolny będzie nas informował, o którym wyrazie ciągu ja myślę, czyli indeks dolny nam numerację narzuca, a literka określa nazwę ciągu. Jak piszę w indeksie dolnym literkę N, to mam na myśli cały ciąg, wszystkie jego wyrazy. Cały czas wspominałam na początku o tej stałej. Żeby to był ciąg arytmetyczny, to musimy mieć dodawaną do kolejnego wyrazu ciągu, zaczynając od drugiego, dodawaną pewną stałą. Tą stałą nazywamy różnicą. Nazwa wzięła się stąd, bo można się spytać, o ile różni się kolejny wyraz ciągu od poprzedniego. Stąd nazywamy tą stałą różnicą. I łatwo zapamiętać, zapisuje się to małą literką R, czyli mała literka R to różnica ciągu arytmetycznego. I pamiętaj, że w ciągu arytmetycznym zawsze dodajemy tą różnicę. Dodajemy, nie mnożymy, żeby powstał kolejny wyraz, to dodajemy różnicę. I można zauważyć, że w pierwszym ciągu zwanym AN dodawaliśmy dwójkę, w drugim ciągu dodawaliśmy minus jedynkę, a w trzecim ciągu CN dodawaliśmy 0. Czyli wniosek taki, że ta różnica może być dodatnia, może być ujemna, może również być równa 0. Oczywiście możemy jeszcze dodawać ułamki. Ja tutaj nie wprowadziłam ciągu, gdzie dodajemy ułamki, bo nie chciałam na tych przykładach dawać coś trudniejszego. Łatwiej jest zawsze zrozumieć na takich prostszych przykładach.
I teraz zobacz, że jak dodajemy liczbę dodatnią, czyli ta różnica jest większa od zera, ja tutaj przy ciągu AN na końcu napiszę R większe od zera, czyli że jeżeli ta różnica jest dodatnia, dodajemy dwójkę, to każdy kolejny wyraz jest coraz większy, czyli powiemy, że ciąg jest rosnący. W ciągu Bn dodawaliśmy minus jedynkę, czyli w ciągu Bn ta różnica jest ujemna, czyli mniejsza od zera. Jeszcze może przy każdym ciągu napiszę, ile ta różnica wynosi. W pierwszym wynosiła 2, w drugim ciągu wynosi minus 1. I zobacz, że jeżeli różnica jest ujemna, myślę, że to jest oczywista sprawa, dodajemy liczbę ujemną, czyli za każdym razem będzie coraz mniej, czyli każdy kolejny wyraz jest coraz mniejszy, więc ciąg jest malejący. A w ciągu Cn ta różnica wynosi 0, jak widać. Tu jeszcze raz powtórzę, R równa się 0. No to jeżeli dodajemy 0, czyli nic nie zmieniamy, każdy kolejny wyraz jest identyczny, no to nic się nie zmienia, powiemy, że ciąg jest stały. W ciągu arytmetycznym ciąg może być rosnący albo malejący, albo stały. Nie może być na przykład nierosnący. Więc w ciągu arytmetycznym jest dosyć prosta sprawa. To nazywamy to, jak pamiętasz z funkcji, monotonicznością. Czyli ciąg arytmetyczny jest zawsze monotoniczny. W matematyce rzadko wypisywane są wyrazy ciągu po przecinku. Tak jest na początku w zadaniach, żeby wprowadzić definicję ciągu, a później pojawiają się wzory, czyli ciągi można opisywać wzorami i to jest bardzo wygodne. W tablicach matematycznych znajdziesz wszystkie potrzebne Tobie wzory do zadań, więc myślę, że jak są zadania z ciągami, to wystarczy tylko sprawdzić, co mamy podane, wypisać sobie wzory i z nich skorzystać. Pierwszy wzór, który w tablicach się pojawia o ciągach arytmetycznych, to jest wzór na enty wyraz ciągu, ale on ma jeszcze jedną nazwę, wzór ogólny ciągu. Te dwie nazwy są używane i jeżeli chcemy znaleźć wzór na enty wyraz ciągu, jak zadanie nam każe znaleźć, to trzeba znać pierwszy wyraz ciągu, czyli A1 to jest pierwszy wyraz ciągu i trzeba znać różnicę. Jeżeli znamy pierwszy wyraz ciągu i znamy różnicę, no to jesteśmy w stanie podać wzór na enty wyraz ciągu. Ta n musi zostać we wzorze.
Wyjaśnijmy ten wzór na przykładzie pierwszego ciągu arytmetycznego. Wiemy, że pierwszy wyraz tego ciągu, jak widać, wynosi minus 5. Różnica była sprawdzona i się wszystko zgadzało, czy jest to ciąg arytmetyczny. Różnica wynosi 2, czyli znam pierwszy wyraz, znam różnicę, czyli wszystko, co potrzebuję, aby podać wzór na enty wyraz ciągu, podstawiamy do wzoru. Pierwszy wyraz A1, za A1 wstawiamy minus 5 plus n musi zostać we wzorze, odjąć 1 przepisujemy i na końcu jest razy r razy 2. W zasadzie mamy już wzór, tylko pamiętaj, żeby podawać wzór ciągu zawsze, wykonując działania, które tutaj trzeba zrobić. Jest nawias, mnożenie, kolejność działań. Najpierw wymnażamy dwójka, która stoi na końcu za nawiasem, trzeba wymnożyć, minus 5 przepisz, 2 razy n, przed nawiasem jest plusik, czyli mamy 2 razy n to 2n plus 2n i 2 razy minus 1 to minus 2, czyli odjąć 2. Jeszcze można zrobić redukcję, minus 5 i minus 2 to jest minus 7, czyli przepisuję 2n i minus 7 dopisuję. Zobacz, ten ciąg podany z przykładu można zapisać wzorem, który wygląda następująco. Ja go tutaj może jeszcze z prawej strony przepiszę. Ten ciąg, jego wzór ogólny czy wzór na enty wyraz wygląda następująco. An równa się 2n minus 7. I teraz możesz to sprawdzić albo w zadaniach, jak są podane wzory ciągów i na przykład policz 5 początkowych wyrazów tego ciągu. My je znamy, bo ja je miałam wypisane. Możemy to sprawdzić. Popatrz. Pierwszy wyraz ciągu, jakbym chciała z tego wzoru policzyć, to znaczy, że ja mam za n wstawić jedynkę, no bo w indeksie dolnym ja wpisałam 1. Czyli za n we wzorze 2n, czyli pamiętaj, taki zapis to znaczy 2 razy n. Czyli za n wstawisz 1, to będzie 2 razy 1 odjąć 7. 2 razy 1 to 2, 2 odjąć 7 to minus 5. Popatrz, pierwszy wyraz to minus 5. To sprawdźmy jeszcze dwa kolejne wyrazy, czy się zgadza. Drugi wyraz chcemy policzyć ze wzoru znalezionego. Za n wstawiamy 2. 2n, 2 razy 2 odjąć 7. 2 razy 2 to 4. 4 odjąć 7 to minus 3. Można sprawdzić. Drugi wyraz tego ciągu to minus 3. Trzeci wyraz jeszcze przeliczmy dla przećwiczenia. 2n, 2 razy n to 3 teraz, policzę trzeci wyraz, odjąć 7. 2 razy 3 to 6, 6 odjąć 7 to minus 1. Czy trzeci wyraz był równy minus 1? I dlaczego używamy wzorów, a nie wypisujemy, jeżeli przecież można wypisać wyrazy? Znając pierwszy wyraz, znając różnicę, ty jesteś w stanie wypisać. Oczywiście, jeżeli ten ciąg jest nieskończony, to nie wypiszesz wszystkich wyrazów, ale popatrz, jakby w zadaniu było. Weźmy przykład, który mam. Podaj Setny wyraz tego ciągu. No to już jest trochę problem. Jest to do zrobienia. Wypiszesz 100 wyrazów po kolei i sprawdzisz, który to setny i podasz, ile on wynosi. Ale popatrz, że o wiele łatwiej będzie to ze wzoru policzyć. 2 razy 100 odjąć 7, czyli 200 odjąć 7, co daje 193. Więc czas zaoszczędzony na sprawdzianie czasami, czy w przyszłości na maturze, jest mało czasu i można się w czasie nie wyrobić, wypisując te 100 czy tam 200 wyrazów w ciągu i szukając, ile ten dwusetny wyraz w ciągu wynosi. Dlatego są używane te wzory.